Dzień dobry. Witam serdecznie na webinarze poświęconym wstawkom montażowym firmy ERHARD. Dzisiejsze spotkanie poprowadzę z naszym ekspertem, panem Markiem Kusiem, który podzieli się wiedzą techniczną, doświadczeniami oraz odpowie na najczęściej pojawiające się pytania. Nazywam się Justyna Wronka-Bukowska i jestem ekspertem do spraw techniczno-projektowych w fabryce armatury Hawle. Mamy nadzieję, że przekazane informacje okażą się przydatne w Państwa codziennej pracy projektowej i wykonawczej.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marek Kuś, jestem menadżerem do spraw produktów Erharda. W bieżącym materiale chcieliśmy zastanowić się nad zasadnością stosowania wstawek montażowych w sieciach wodociągowych oraz omówić różnice pomiędzy poszczególnymi typami tych kształtek.
Zacznijmy może od podstawowych informacji. Jaka jest podstawowa zasada działania tego typu wyrobu?
Wstawka montażowa to dwukołnierzowy króciec o regulowanej długości zabudowy w określonym zakresie, zazwyczaj plus minus dwadzieścia pięć milimetrów. Ponadto kształtka ta posiada układ uszczelnienia połączenia teleskopowego oraz szpilki gwintowane wraz z nakrętkami, które pozwalają zablokować ustaloną długość zabudowy.
A jaka jest funkcja i zastosowanie wstawki montażowej?
Przede wszystkim kształtka ta umożliwia łatwy montaż i demontaż armatury lub innych elementów rurociągu, co ma szczególne znaczenie przy dużych średnicach. Wykorzystując możliwość odsunięcia i dosunięcia kołnierza wstawki montażowej, pozwalamy na swobodne i precyzyjne ustawienie armatury w czasie montażu, swobodne zamontowanie uszczelek oraz na łatwiejszy demontaż armatury. Nie wprowadzamy także naprężeń wstępnych do połączenia kołnierzowego, wynikających z większego lub mniejszego luzu pomiędzy skręcanymi kołnierzami, który musimy zniwelować przy montażu połączenia kołnierzowego. Należy jednak pamiętać, aby podany zakres zmian długości wykorzystywać z rozsądkiem. Zastosowanie przy montażu maksymalnego skrócenia kształtki o przykładowe minus dwadzieścia pięć milimetrów skutkuje skasowaniem podstawowej funkcji tej kształtki w przypadku przyszłego demontażu.
Czy tego typu kształtki są koniecznością w sieciach wodociągowych?
Oczywiście można zmontować nowy rurociąg element po elemencie lub wyspawać na sztywno jakiś układ rur z armaturą, a, ale później trzeba to będzie eksploatować. Konieczność demontażu jednego elementu będzie wymagała co najmniej rozszczelnienia wielu innych połączeń. Zdarzyło się, że z uwagi na brak wstawki montażowej i konieczność wykonania poprawek, nawet nowy rurociąg w stacji uzdatniania wody musiał być demontowany w znacznym zakresie przed odbiorem.
Poza tym rurociągi poddawane są różnym obciążeniom, między innymi osiowym, a to prowadzi przykładowo do zaciskania kołnierzy na armaturze i utrudnia jej demontaż lub powoduje przemieszczenie kołnierzy po demontażu armatury lub innego elementu sieci. Ponadto sam montaż uszczelek kołnierzowych jest zdecydowanie łatwiejszy przy zastosowaniu wstawki montażowej, która umożliwia poprawne wykonanie tego procesu, czyniąc go równocześnie dużo bardziej efektywnym. Wniosek? Wstawki montażowe są koniecznością i można nawet powiedzieć, że są używane zbyt rzadko. Sytuacja ta jednak stale poprawia się na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat i dziś mamy spore zainteresowanie wstawkami montażowymi nawet małych średnic.
Ale mamy przecież całą gamę łączników kołnierzowych, które również ułatwiają montaż i demontaż. Czy one nie wystarczają?
W wielu przypadkach łączniki rurowo-kołnierzowe są bardzo dobrym i wystarczającym rozwiązaniem, ale z uwagi na ograniczoną możliwość regulacji głębokości wsunięcia rury oraz elastyczne połączenie, często, szczególnie przy dużych średnicach, nie są rozwiązaniem oczekiwanym. Wstawki montażowe mają przede wszystkim dwa kołnierze i po ustaleniu szpilkami gwintowanymi ich długości zabudowy pracują jak króciec dwukołnierzowy. Daje im to dodatkową cechę, jaką jest przenoszenie sił osiowych i momentu gnącego na rurociągu.
A co z materiałem, który jest stosowany do produkcji wstawek montażowych?
Obecnie łączniki tego typu oferowane na rynku wykonywane są ze stali konstrukcyjnej lub z żeliwa sferoidalnego. Pod względem wytrzymałości wybór stali czy żeliwa sferoidalnego nie ma większego znaczenia. Prosta konstrukcja tego wyrobu pozwala stosować oba materiały na równych zasadach. Tak też czynimy w naszej produkcji. Wyższość konstrukcji stalowej spawanej polega na możliwości wykonania wariantów dopasowanych do indywidualnych potrzeb użytkownika. Natomiast to, co jest ważne, to odpowiednie zabezpieczenie antykorozyjne. We wstawkach montażowych typu P A S stosujemy pokrycie proszkowe epoksydowe minimum dwieście pięćdziesiąt mikronów. W zakresie do średnicy D N tysiąc dwieście pokrycie to posiada zawsze certyfikat G S K. Śruby, szpilki i nakrętki w standardzie oferowane są ze stali ocynkowanej, a stal nierdzewna A cztery oferowana jest jako opcja. Uszczelki standardowo wykonywane są z elastomeru E P D M, a opcją jest N B R.
A czy podane materiały ograniczają w jakimś zakresie zastosowanie wstawek montażowych typu P A S?
Produkt ten może być stosowany w wielu rurociągach obejmujących swym zasięgiem szeroko pojęty przemysł, energetykę, tamy, sieci przeciwpożarowe, sieci wody pitnej i surowej, coraz częściej potrzebne w rolnictwie nawadnianie i obiekty ochrony przeciwpowodziowej, a także kanalizację i oczyszczalnie ścieków. Ograniczeniem są tu temperatura medium do sześćdziesięciu stopni, media agresywne chemicznie oraz media zawierające materiały ścierne. Wykonujemy także wstawki montażowe z gumowaniem wewnętrznych powierzchni dla szczególnych rodzajów mediów. W tym przypadku warunki i ograniczenia ustalone są każdorazowo indywidualnie, a wykonanie to może być alternatywą dla wstawek montażowych wykonanych ze stali nierdzewnej.
Wstawki montażowe wykonane ze stali można dopasować do indywidualnych potrzeb klienta. Czy występują tutaj jakieś zasady i ograniczenia?
Wstawka montażowa na pewno nie jest kompensatorem na szkody górnicze z zakresem pracy teleskopowej jeden metr lub więcej, chociaż pewnie niektórzy tak by chcieli. Element ten ma umożliwiać łatwy montaż i demontaż armatury, a standardowy zakres plus minus dwadzieścia pięć milimetrów jest do tego celu wystarczający. Oczywiście możemy wykonać wstawki montażowe o większej długości zabudowy i o większym zakresie zmiany długości, ale wydłużenie, tak zwany zakres teleskopu, ma wpływ na ograniczenie innego parametru. Produkowane przez nas wstawki montażowe P A S dziesięć oprócz zmiany długości mogą także zmieniać kąt osi rurociągu, a dopuszczalne odchylenie może wynosić maksymalnie trzy stopnie. Natomiast zwiększając długość zakresu teleskopu, zmniejszamy tym samym dopuszczalne odchylenie kątowe. Wydłużenie tego zakresu pracy wiąże się zatem z pewnymi konsekwencjami. Oferowane standardowe wartości wydłużenia we wstawkach montażowych P A S są według naszego doświadczenia wyborem optymalnym.
Czy w produkcji wstawek montażowych P A S wykorzystywane są jakieś specjalne technologie wpływające na jakość produktu?
Pełny proces produkcji wstawki montażowej to kilka technologii stosowanych obecnie na rynku, które mogą być wykonywane lepszą lub gorszą metodą. Elementy stalowe wstawki montażowej na początku są zwijane z użyciem precyzyjnej walcarki zapewniającej dopasowany styk dwóch końców elementów stalowych.
Proces łączenia końcówek zwijanych elementów stalowych przeprowadzony jest metodą zgrzewania doczołowego. Technologia ta wykonuje połączenie znacznie szybciej, równomiernie nagrzewa stal na całym odcinku łączonym, nie stosuje dodatkowych obcych materiałów typu drut spawalniczy, a co najważniejsze, sama spoina jest bardziej elastyczna od spoiny spawanej. Wymagana jest jednak dedykowana zgrzewarka do tego zadania. Dlatego też połączenia spawane w tych miejscach są bardzo częstą technologią dla tańszych łączników. Następnie zgrzany element poddawany jest obróbce plastycznej na zimno z wykorzystaniem ekspandera. W procesie tym na dedykowanej maszynie rozciąga się zgrzany wcześniej element poza granice odkształceń plastycznych. Proces ten, będący u nas standardem, jest rzadko stosowany w produkcji takich łączników, a zapewnia precyzyjną średnicę wytwarzanego elementu, mechaniczną kontrolę wytrzymałości zgrzewu, wyrównanie naprężeń wewnętrznych elementu oraz wymaganą cylindryczność kształtu. Wszystkie te cechy wpływają na wyższą jakość i szczelność produktu, a uzyskane w ten sposób precyzyjne, niewielkie szczeliny pomiędzy elementami współpracującymi wstawki montażowej na podstawie normy A W W A C dwieście dziewiętnaście pozwalają na wyeliminowanie testów hydrostatycznych. Wspomniałem także wcześniej, że produkowane u nas wstawki montażowe do średnicy D N tysiąc dwieście posiadają standardowo pokrycie proszkowe epoksydowe z certyfikatem G S K, który to gwarantuje najwyższą jakość pokrycia proszkowego dla tego typu wyrobów i na pewno wydłuża czas bezawaryjnej eksploatacji.
Większość firm produkujących wstawki montażowe oferuje jedynie wykonania trzykołnierzowe. Proszę powiedzieć coś więcej o wariantach, jakie my jesteśmy w stanie zaoferować.
Nasza oferta wstawek montażowych jest dość bogata i pozwala wybrać klientowi dopasowany do swoich potrzeb wyrób. Produkujemy trzy podstawowe typy wstawek montażowych o nazwach własnych P A S dziesięć, P A S dwadzieścia i P A S trzydzieści, przy czym pierwszy z tych typów występuje jeszcze w dwóch wariantach dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt procent szpilek gwintowanych. Ponadto każdy z tych typów może być dostarczany ze szpilkami wykonanymi ze stali ocynkowanej, ocynkowanej w dwóch technologiach lub ze szpilkami ze stali nierdzewnej I C trzysta szesnaście. W zależności od potrzeb klienta oferujemy także uszczelnienia wykonane z E P D M-u bądź z N B R-u.
Oczywiście wszystkie te produkty są odpowiednio modyfikowane w zależności od ciśnienia nominalnego. Standardowy zakres produkcji obejmuje wykonania od P N dziesięć do P N czterdzieści, a tak zwane wyroby inżynierskie wykonujemy do ciśnienia P N sto i nawet wyższego. Zakres średnic jest również imponujący. W standardzie produkujemy wstawki montażowe do średnicy D N tysiąc sześćset, a wyrób inżynierski do średnicy D N cztery tysiące.
Wariantów wykonania wstawek montażowych jest naprawdę dużo. Czy możemy scharakteryzować pokrótce poszczególne typy wstawek montażowych z naszej oferty?
Podstawowym wykonaniem jest typ P A S dziesięć. Produkt ten chciałbym szczególnie polecić, ponieważ jego konstrukcja jest optymalnie dobrana do większości standardowych zastosowań. P A S dziesięć posiada dwa kołnierze spięte szpilkami gwintowanymi, których ilość została zmniejszona do dwudziestu pięciu procent lub pięćdziesięciu procent pełnej ilości otworów w kołnierzu. Natomiast docisk wewnętrznej uszczelki jest realizowany poprzez pierścień dociskowy mocowany przez osobny układ śrub całkowicie niezależnych od szpilek gwintowanych. Otrzymujemy jasny układ, w którym przy montażu na rurociągu odległość kołnierzy ustalamy przy pomocy zazwyczaj kilku szpilek gwintowanych. W pozostałych otworach, zwykle jest to siedemdziesiąt pięć procent otworów, wykorzystujemy standardowe, krótkie i zdecydowanie bardziej poręczne śruby z łbem sześciokątnym o niepełnym gwincie. W końcowym etapie montażu dociskamy pierścień z uszczelką, używając wcześniej wymienionych odrębnych śrub. Standardowym wykonaniem jest wersja z dwudziestoma pięcioma procentami szpilek gwintowanych ze stali ocynkowanej. Oprócz opcji z pięćdziesięcioma procentami szpilek gwintowanych realizowane są wersje z wydłużonymi szpilkami stosowanymi do kołnierzy z tuleją P E lub do przepustnic z centrycznym dyskiem o długości zabudowy w typoszeregu dwadzieścia, potocznie nazywane przepustnicami międzykołnierzowymi. Wspomniana wcześniej wstawka trzykołnierzowa to nasz P A S dwadzieścia. Produkt ten jest najbardziej typowym rozwiązaniem, jakie można znaleźć obecnie na rynku. W naszych zaleceniach stosowany jest dla ciśnień P N czterdzieści i wyższych. P A S dwadzieścia w odróżnieniu od pasa dziesięć posiada oczywiście trzeci kołnierz dociskający wewnętrzną uszczelkę oraz zawsze wyposażony jest w sto procent szpilek gwintowanych, które są konieczne przy znacznych obciążeniach przenoszonych przez ten element rurociągu.
Podstawowa funkcja obu typów jest taka sama, ale konstrukcja trzykołnierzowa wstawki montażowej jest cięższa i zdecydowanie mniej poręczna w czasie montażu. Nie możemy wykorzystać tutaj krótkich śrub do połączenia kołnierzowego z armaturą, a przy instalacji na istniejącym rurociągu musimy ponadto usuwać, a następnie wprowadzać wszystkie szpilki gwintowane wraz z operowaniem wieloma nakrętkami. P A S dziesięć ma zwykle cztery razy mniej szpilek gwintowanych. sto procent szpilek gwintowanych wydłuża bardzo czas montażu wstawki montażowej trzykołnierzowej na rurociągu, a przykładowo dla średnicy D N osiemset wzrasta ten czas nawet o dwie godziny. I to nie tylko wydłużenie czasu pracy instalatora, za który trzeba zapłacić, ale także zwiększenie kosztu sprzętu, na przykład oczekującej koparki. Powstaje więc pytanie, czy te koszty i czas zostają uwzględnione przy wyborze wstawki montażowej.
Zapraszamy teraz do obejrzenia krótkiego filmu pokazowego z montażu wstawki montażowej P A S dwadzieścia D N sto pięćdziesiąt.
Oczywiście film realizowany jest przy dużej swobodzie operowania wstawkami montażowymi podczas instalacji. W rzeczywistej komorze elementy rurociągu są ustabilizowane. Proszę zauważyć, że w pokazanym wariancie wstawki montażowej trzykołnierzowej mamy sto procent szpilek gwintowanych. Każda ze szpilek musi przejść przez całą wstawkę montażową, a także przez kołnierze dwóch sąsiednich elementów rurociągu. W znacznej części przypadków należy praktycznie zdemontować wszystkie szpilki gwintowane, a następnie ponownie je zainstalować, wprowadzając końcówki do kołnierzy przyległych elementów jak armatura czy kształtka. Cały ten proces jest związany z naprzemiennym operowaniem bardzo wieloma nakrętkami, także w niewygodnych miejscach. Praca jest mozolna i czasochłonna. Na filmie mamy tylko osiem szpilek gwintowanych małej średnicy. Proszę pomyśleć o średnicach takich jak D N sześćset, D N tysiąc i większych. Rozwiązanie typu P A S dziesięć z odrębnym układem śrub dociskających uszczelkę i z ograniczoną ilością przelotowych szpilek gwintowanych pozwala znacznie ograniczyć czas montażu. W zależności od średnicy i sytuacji lokalnej oszczędność ta waha się od jednej czwartej nawet do połowy czasu montażu całej wstawki montażowej trzykołnierzowej na rurociągu. Warto to rozważyć. Wstawka P A S trzydzieści to rozwiązanie do zadań specjalnych posiadające aż cztery kołnierze.
Długość zabudowy jest większa niż w dwóch poprzednich rozwiązaniach, aby szpilki można było całkowicie schować pomiędzy skrajnymi kołnierzami, a całą wstawkę montażową wsunąć między sztywno ustawione kołnierze rurociągu. Operację tą można także wykonać z już zamontowaną do wstawki montażowej armaturą, instalując za jednym razem cały komplet. Wstawka montażowa P A S trzydzieści jest wymaganym rozwiązaniem wszędzie tam, gdzie montaż następuje blisko ściany lub tam, gdzie elementy rurociągu są zakotwione i nie ma miejsca na przesuwanie szpilek gwintowanych w trakcie montażu. Rozwiązanie to umożliwia również demontaż i ponowny montaż armatury bez demontażu z rurociągu samej wstawki montażowej. Występuje także wariant z kołnierzem redukcyjnym lub z odgałęzieniem kołnierzowym według indywidualnych potrzeb klienta.
Wstawka montażowa na pierwszy rzut oka prosty element, który często schodzi na dalszy plan. A jednak, jak mogliśmy zobaczyć i usłyszeć, to produkt pełen technicznych niuansów, które warto dokładnie przeanalizować, zarówno przy projektowaniu, jak i podczas zakupu. Co istotne, różnice w konstrukcji i funkcjonalności mają znaczenie nie tylko dla inwestora, który będzie eksploatował instalację, ale również bezpośrednio wpływają na czas realizacji i koszty ponoszone przez firmę wykonawczą. Proszę o krótkie podsumowanie najważniejszych informacji w tym zakresie.
Przede wszystkim wstawek montażowych nie należy traktować jako opcję, ale jako wymóg poprawnie zaprojektowanego rurociągu. Ułatwiają nam montaż i demontaż armatury lub kształtek kołnierzowych oraz poprawnie poprawne zainstalowanie uszczelek. Stosowane materiały do produkcji tego wyrobu, jak stal i żeliwo sferoidalne, nieodpowiednio zabezpieczone, są mocno korozyjne, czyli wymagają bardzo dobrego zabezpieczenia antykorozyjnego. Najlepiej pokrycia proszkowego z certyfikatem G S K, który zapewni bezawaryjną pracę wstawki montażowej po wielu latach. Wstawka montażowa to kształtka nie tylko do sieci wody pitnej, ale jest szeroko stosowana w rurociągach przemysłowych, energetycznych czy w kanalizacji. Nasza podstawowa oferta to trzy typy wstawek montażowych: P A S dziesięć, P A S dwadzieścia i P A S trzydzieści w wykonaniu ze śrubami ocynkowanymi lub ze stali nierdzewnej oraz z uszczelkami E P D M lub N B R. To klient określa swoje potrzeby, a my zapełnia, zapewniamy pełne wsparcie techniczne na etapie doboru odpowiedniego rozwiązania.
Wykonanie wstawki montażowej ze stali pozwala na różne warianty długości czy dodatkowe doposażenie według wymogów klienta. Zastosowanie technologii obróbki plastycznej na zimno pozwala za to na wysoką precyzję wykonania elementów, a co za tym idzie, wysoką jakość i szczelność wstawek montażowych.
O czym należy pamiętać przy wyborze optymalnego rozwiązania?
Pamiętajmy, że rzeczywista cena produktu to nie tylko koszt jego zakupu, ale także czas i środki zużyte do jego montażu i eksploatacji. Nasz typ P A S dziesięć daje znaczące oszczędności w trakcie montażu i demontażu, a równocześnie jest zdecydowanie bardziej poręczny dla instalatora niż typ trzykołnierzowy. Ponadto zastanówmy się, czy na pewno potrzebujemy większego zakresu zmiany długości, czy może ustalony na podstawie lat doświadczeń standardowy zakres plus minus dwadzieścia pięć milimetrów dla nas też jest odpowiedni, a przy tej okazji nie tracimy na elastyczności kształtki. Mamy zamontować wstawkę montażową blisko ściany? A może mamy ograniczoną możliwość manipulowania montowanymi elementami rurociągu i ogólnie nie mamy możliwości wysuwania szpilek gwintowanych poza gabaryty wstawki montażowej? Jeśli tak, to rozwiązaniem problemu jest typ P A S trzydzieści. Dodatkowo pozwala on na wariant montażu, w którym cały skręcony osobno zestaw, wstawka montażowa z armaturą, jest instalowany jako jeden komplet.
Szanowni Państwo, podczas dzisiejszego spotkania poruszyliśmy szereg kluczowych zagadnień związanych ze wstawkami montażowymi firmy ERHARD. Serdecznie dziękuję naszemu ekspertowi za merytoryczne i szczegółowe odpowiedzi, a Państwu za udział i wysłuchanie webinaru. Wierzę, że przedstawione informacje pozwolą na jeszcze lepsze zrozumienie tematu i przyczynią się do optymalizacji rozwiązań w zakresie projektowania i realizacji sieci wodociągowych i kanalizacyjnych. Dziękuję. Justyna Wronka-Bukowska.
Dziękuję za uwagę. Marek Kuś.